To idzie. Kojarzysz na YouTubie takiego gościa jak ZeciarZ może czy nie? No to to jestem ja. I- <laughs> Siema. No to zarąbiście.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
Cześć widzowie, cześć zeciarze. <laughs> Pierwszy motoblog w sumie e, tutaj zza kierownicy Gigsa. E, jeżdżę już, już nim parę dni, no można powiedzieć e, tydzień, więc mogę co nieco opowiedzieć trochę o tym motocyklu. E, ogólnie nie mam z nim żadnych problemów, jedynie co to jak słychać, albo o, czasami, o, teraz było słychać, piszczą mi hamulce, w sensie klocki hamulcowe. Nie wiem dlaczego, bo są ogólnie wymienione, także z tyłu i z przodu piszczą, nie wiem czy jakiejś gorszej marki czy co. E, jeśli ktoś wie, czemu mogą piszczeć, to niech da znać e, w komentarzu, chętnie posłucham. Jadę na taką krótką wieczorną przejażdżkę. E, ogólnie, przy, jeśli chodzi o przesiadkę jakby z Nakeda na Sporta, to są to dwa kompletnie różne światy. E, tutaj pozycja jest stricte sportowa. Ja też nie będę ukrywał, e, przeważnie, no jeździłem w sumie codziennie, e, przeważnie po prostu z pasażerem. E, I jeździ się naprawdę <laughs> ciężko ogólnie w dwie osoby, e, ale, ale da się do tego przyzwyczaić. E, Przede wszystkim w ogóle też inna charakterystyka silnika. Nie dość, że tutaj mamy, no sześćset, to wiadomo, więc to tak nie idzie z dołu. Trzeba, trzeba te moto wysoko kręcić na obrotach, ale faktycznie jeżeli przekraczamy te osiem koła, e, no to, no to tutaj się już dzieją cuda. Teraz tak, pewnie chcielibyście zobaczyć test zeciarza, e, czyli Suzuki G S X R sześćset K dwa, e, przed, żebym je przetestował dla was. Myślę, że te parę dni dużo mi już jakby uświadomiło, e, jak się jeździ tym motocyklem, e, jakie ma wady czy też zalety. Sam w ogóle jestem, e, sam się z siebie śmieję, szczerze mówiąc, bo ja gdzieś tam, e, nie wiem, przy, przy oględzinach, e, jakiegoś Gigsa dla Stefana, bo Stefan bardzo choruje na te Gigsy. E, zawsze jak jechaliśmy oglądać jakiegoś, no to ja też testowałem te motocykle i ja zawsze się zarzekałem, że ja sobie raczej nigdy Gigsa nie kupię, bo one mi się nie podobają. <laughs> I down da da down. Wylądowałem na Gigsie. <laughs> Ale to nie dlatego, że jakby chciałem, ale naprawdę do dziesięciu koła ciężko było kupić coś sprawnie tak na maksa techni-, te-, techniczne, technicznego, nie? Ale dobra. Eee, co, przyspieszmy sobie może na jedynce. Pokażę wam, jak to idzie.
No co, coś takiego. Ogólnie, ogólnie fajnie się to zbiera, ale trzeba to naprawdę wysoko kręcić, nie? Trzeba się też przyzwyczaić do manewrowania. E, ja tutaj nie będę ukrywał, na razie jestem mistrzem prostej, nie żebym, nie żebym wcześniej nie był, <laughs> jak to, jak to mnie tam w komentarzach czasami ciśniecie. E, ale no naprawdę, tutaj trzeba się nauczyć tego motocykla jakby na nowo. E, czuję, jakbym po prostu uczył się e, no czegoś zupełnie nowego, nie? Innej jazdy, bo to jest zupełnie inna pozycja. Także no uczymy się. Powiem wam, że mega dużo frajdy sprawia mi jazda sportem. E, tak jakby jakaś taka nowa, nowa radocha się we mnie załączyła. Nie wiem, jak to nazwać. E, że trzeba jakby przyspieszając, że trzeba to zrobić bardzo świadomie, nie? Czyli zredukować bieg i w ogóle. Pewnie na litrze też by było inaczej, nie? Na jakimś rasowym litrze, ale, ale podoba mi się ta zabawa z tymi biegami. No i tak w ogóle, e, o co chodzi z tym moim powrotem na kanał? Powiem wam szczerze, brakowało mi tego, brakowało mi przede wszystkim motocykla, bo e, ja ogólnie sprzedałem motocykl gdzieś bodajże w sierpniu albo wrześniu e, zeszłego roku, nie pamiętam dokładnie, e, to było mniej więcej wtedy. I powiem wam tak, jak nie wiem, gdzieś tam szedłem chodnikiem, czy jechałem samochodem i widziałem was na tych szlifierach wszystkich, to, to serduszko mi za każdym razem <laughs> mocniej biło i, e, i, i, się, i serce się kroiło trochę, bo gdzieś tam jednak no, postanowiłem sobie, że na razie odpuszczam jazdę na moto, ale powiem wam, nie da się tego wykorzenić z łba, nie? <laughs> Z mojego łba. E, no człowiek jednak, no nie wiem, jakoś tak niby na początku było łatwo, gdzieś tam te pierwsze dwa miesiące, trzy jakoś tak nie ciągnęło mnie do jazdy na moto, bo się chyba wyszalałem po prostu na tej, na tej zecie. E, ale no z czasem naprawdę brakowało mi. Teraz jeszcze jak zaczęła być pogoda e, i gdzieś tam widziałem, jak, jak ludzie wyciągali swoje maszyny i no jak słyszałem ten dźwięk silnika, no to naprawdę mówię, nie, no chyba nie wytrzymam, nie? Sprzedałem Zetę ogólnie ze względu kasy, bo, bo jej potrzebowałem e, i miałem do wyboru albo wydać do dziesięciu koła na motocykl, albo nie kupić go wcale.
No i stwierdziłem, że w sumie, w sumie kupię coś, żeby, żeby jeździło, żeby to się trzymało kupy i żeby chociaż trochę pośmigać, nie? I powiem wam szczerze, ten motocykl za dziesięć koła, ten Gix daje mi tyle radochy jak na razie, że, że naprawdę, nie? Że nie odczuwam jakoś, e, jakoś bardzo tej przesiadki z takiego motocykla, no nie wiem, czy nazwać go premium, czy nie, no ale no wiadomo, z takiej maszyny topowej, nie? Bo Z tysiąc jednak czwartej generacji to naprawdę kawał e, solidnego sprzętu. Jeśli chodzi o jakieś motovlogi ze Stefanem, bo ja wiem, że często o nie pytacie, e, bo lubicie je oglądać. E, Stefan aktualnie jest w wojsku. E, Stefan jest aktualnie w wojsku, więc jak tylko wyjdzie, to, to oczywiście on już tutaj, on już wie ogólnie, że kupiłem maszynę, nie może się doczekać, aż się ze mną przejedzie, więc na pewno motovlogi będą wlatywać, ale to raczej bliżej, bliżej maja niż kwietnia, chociaż nie ukrywam, że może się uda coś nagrać w kwietniu, bo on tam do, do, chyba w połowie kwietnia wychodzi. Także, także motovlogi będą, testy motocykli też będą. Gdzieś tam pozdrawiam serdecznie wszystkie osoby, z którymi jestem mniej więcej umówiony. Gdzieś tam chciałbym nagrać jakąś sto dwudziestkę piątkę, jest to też w planach tutaj, żeby coś nagrać dla, dla ludzi, te, znaczy dla, dla takich przyszłych motocyklistów, nie? Którzy gdzieś tam będą stali e, przy takim wyborze, jaką sto dwudziestkę kupić, sto dwudziestkę piątkę. E, postaram się jakby przybliżyć trochę, jak wygląda taka jazda z mojej perspektywy, nie? E, więc zobaczymy. Nie no, brakowało mi tego ogólnie. <laughs> Jestem ciekaw w ogóle, po jakim czasie będzie mi brakowało mocy, bo e, szczerze mówiąc, jak na razie nie odczuwam tego jakoś bardzo. E, może to, nie wiem, przez to, że to jest zupełnie inny motocykl, że też ta prędkość jakby tutaj jest inaczej trochę odczuwalna. E, no przez tą pozycję, wiadomo, e, to jest zupełnie inny motocykl niż Zeta. Docelowo na pewno kiedyś chciałbym wrócić do Zety, ale to oczywiście jak finanse pozwolą. I chyba to będzie też Z tysiąc czwartej generacji. No naprawdę tym motocyklem mi się jeździło rewelacyjnie. Miał wszystko to, czego było mi, to, co mi było potrzebne, nie? I no powiem szczerze, że aż chyba za dużo mocy na tych, w tym dolnym zakresie obrotów, bo tak teraz przykładowo, tu aż tak nie korci y, przyspieszać, na przykład w mieście, nie? Bo, e, no bo sobie jedziemy, pyrkamy, to tam mamy ile? cztery tysiące obrotów, pięć. Tu jak odkręcamy, to się można powiedzieć, że prawie nic nie dzieje. A w Zecie przy, przy tym zakresie obrotów to już było czuć wyrywanie, także to był taki trochę diabeł, nie? <laughs> Z tej Zety.
No i kusiło strasznie tą manetę odkręcać, nie? Potem człowiek mandaty dostał, słuchajcie, ja w zeszłym, w zeszłym roku tu dostałem dwa razy mandat po pięć koła, nie? Bo, czyli maksymalne, bo dwa i pół koła i recydywa, nie? <laughs> Także możecie sobie wyobrazić, jakie ta Zeta zrobiła trochę spustoszenie, spustoszenie finansowe w, u mnie. Sam nie mogę się doczekać, poczekam na pogodę, wiadomo, no teraz jest ogólnie pogoda, ale poczekam, poczekam na pogodę, by, by tak na spokojnie sprawdzić V-Maxa tej maszyny, przyspieszenie, tam chyba producent podaje, że dwieście sześćdziesiąt trzy to jest V-Max. Ja osobiście leciałem nią dwieście trzydzieści trzy z pasażerką, także, także no, także nie było jakoś źle. Myślę, że samemu tutaj wiadomo, jeszcze jak, siedzi, jak siedziałem, e, siedziałem, jakby jechałem z pasażerką, no to też pasażerka, no jest ode mnie, siedzi wyżej, ja też nie mogę się tak zgiąć, a myślę, że jak ja się tutaj złożę, e, poskładam do porządku, no to naprawdę te, te prędkości mogą być duże. <laughs> Oczywiście zobaczymy, jak to, jak to w praktyce wyjdzie.
A few moments later.
W ogóle przeczytałem sobie ostatnie komentarze pod, pod oględzinami Suzuki. E, niezmiernie mnie to cieszy, jak, jak czytałem po prostu od was, że cieszycie się, że wróciłem na YouTube'a, że w końcu będzie co oglądać. E, serdecznie każdego pozdrawiam, kto mi coś takiego napisał, bo to naprawdę nawet nie macie pojęcia, jak motywuje do tego, by faktycznie gdzieś tam po pracy, nie wiem, przejechać się, nie dość, że nagrywać, trzymać te wszystkie mikrofony, kamery, podłączać, e, to jeszcze w dodatku wracać i, i to gdzieś montować po godzinach. E, wiadomo, gdzieś tam to człowiek robi z pasji, ale, ale naprawdę takie komentarze bardzo, bardzo motywują mnie do tego, by dalej to robić, za co jestem wam serdecznie wdzięczny. Czytam każde komentarze, nie na wszystkie odpowiadam oczywiście, ale, ale gdzieś tam w większości, e, w większości czytam te komentarze, także jeszcze raz dzięki w ogóle, że jesteście, za to, że ten kanał się tak, nawet mimo tego, że w ogóle aktywny nie byłem, szczerze mówiąc, to mi chyba z tysiąc subskrypcji e, doszło przez okres zimowy, także naprawdę jesteście niesamowici. Mam nadzieję, że będzie to szło cały czas w dobrym kierunku, ku górze, że jakoś uda mi się rozwinąć bardziej ten kanał.
Nie wiem szczerze mówiąc w jaki sposób, bo e, jakby ja też mam no, jakieś tam możliwości, no nie wiem, e, przejechania się innymi moto-, motocyklami i w ogóle, ale też myślałem o tym, czy bardziej się tak nie otworzyć na moto, na motovlogowanie, znaczy po prostu na vlogowanie i gdzieś tam e, nie tylko pokazywać wam to, jak jeżdżę, ale no na przykład, no nie wiem, jakieś takie rzeczy, nie wiem, z wycieczki czy coś takiego, czyli nie wiem, podróż motocyklowa, potem jakiś moto, mo, potem jakiś taki zwykły vlog, coś w tym stylu, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Też wiadomo, no do tego, do tego trzeba chęci, nie ma, nie ma co oszukiwać, a czasu naprawdę z tym czasem to jest, to jest dramat. Dobra, no to co proponuję może na, na pożegnanie, bo to, bo to jest taki szybki, szybki motovlog. Eee, następny ukaże się na pewno z przejażdżki na Salmopol. E, nie, napisałem na swoim Discordzie, serdecznie zapraszam do dołączenia. Napisałem, że każdy się może ze mną przejechać. Wypad będzie w piątek najbliższy. Wy to pewnie oglądacie później, ale dobra. Okej, no to co, mamy dwóje, pięć dyszek, jak to idzie? Powiem wam, że jak na sześćset to naprawdę robi robotę, nie? Trochę się czuję jak małe dziecko na tym sporcie, bo no niby tutaj jest mocy mniej, ale ogólnie jakoś tak się, nie wiem, złożę, lecę sobie e, dwa dwadzieścia, <laughs> że tak powiem, e, jest bardzo komfortowo, bo nic mnie nie wieje, nic, nic mi tutaj nie ściąga e, z motocykla do tyłu mi chodzi przez wiatr, no bo wiadomo, ja się przyzwyczaiłem do jazdy na nakedzie, nie? Ja tam sobie też prułem czasami po, po, po dwie, dwie paczki, ale no tam naprawdę to już, to, to jest hardcore, nie? A tutaj dwie paczki, ja się tutaj złożę i jest naprawdę picobello. <laughs> Komfortowo, mogę iść spać, nie? Ja jakiegoś autopilota włączyć. Oczywiście żartuję. Pamiętajcie, że ten licznik jest przerobiony na potrzeby filmu. Nie róbcie tego w domu i takie tam, nie? <laughs> Jakiegoś świra spotkałem. To dobra, może nie kończymy. Może go dogonimy. Zobaczymy, kto to jest.
Siema.
A już się widzieliśmy na trasach. <laughs>
Poznaję po rejestracji, no. Jedziecie gdzieś się karnąć? Jedziecie się gdzieś przejechać?
Eee, zwijamy na garaż, ale a którędy chciałbyś jechać?
Znaczy wiesz co, nie wiem. Ogólnie tak myślałem jeszcze rundkę jakąś zrobić, nie? A garaż gdzie masz? W jakim?
Na Zaborzu.
Na Zaborzu?
Zaborze. Tam jak się spotkaliśmy na rondzie, gdzie jechaliśmy.
Aha, no to dobra, to jadę w sumie też z wami. No i widzi, widzicie, tak to jest. Człowiek miał tylko wyskoczyć na szybką przejażdżkę, tu potem się spotka jakiegoś innego świra. <laughs>
No w sumie po drodze mamy wjazd na D T S-kę, nie?
No.
To można wyskoczyć na nią coś.
Na D T S-kę? Dobra.
Można sobie tam śmignąć się, nie? Ale to się trzymaj.
Dobra.
Pierwszy raz przewożę.
<laughs> Okej. No tu widzę dobry świrek jeszcze z pasażerką. <laughs>
Dobre. I to będzie takie coś, że jeden zjazd omijamy, na drugim zjeżdżamy, nie?
Dobra, dobra.
A na koło coś tam stajesz?
Nie, wiesz co, powiem ci, jeszcze wcze- ja wcześniej miałem Z tysiąc czwartej generacji, to tam o wiele łatwiej, to się czasami pobawiłem, nie? A teraz kupiłem tak na sezon do dziesięciu koła te moto, żeby tak pośmigać, nie?
Chyba wyskoczymy do mnie na garaż, to sobie pogadamy przy okazji.
I chętnie, dobra, spoko.
Bo ja nie mam z kim jeździć ogólnie, nie? Ja tylko bohaterów mam.
No to wiesz co, yy, kojarzysz na YouTubie takiego gościa jak ZeciarZ może, czy nie? No to to jestem ja.
No?
I, <laughs> Siema.
Tak? Kurwa się, oglądam cię cały czas.
No to zarąbiście. Słuchaj, ja ogólnie mam Discorda, nie? Takiego dla Zeci- Jutro, jutro organizuję przejażdżkę w ogóle.
No, no.
O piętnastej trzydzieści na Salmopol.
O.
Także jak coś to wbija. Ale dobra, to pogadamy na miejscu.
Dobra, to zajedziemy do mnie i pogadamy.
Spoko.
Tam jeszcze jeden ziomeczek jest, ale ma sto dwa pięć, nie?
No to...
On będzie zdziwiony, z kim ja przyjechałem.
Aha, <laughs> a to on jest na miejscu?
Co to?
On jest na miejscu, tak?
No, no, siedzi sobie.
Aha, no to spoko, spoko.
Czeka na mnie, bo w ogień byliśmy.
No, no, no.
Jeden zjazd omijamy, na drugim zjeżdżamy, nie?
Dobra, dobra, ja będę za tobą jechał.
Coś tam ciśniemy, czy nie?
No kurde, a jak? <laughs>
Są dwa kółka.
No, ale wiesz jak, z głową, nie?
Wiadomo, wiadomo.
No. No, świat jest mały, kogo nie zapytam, to oglądają Zeciarza. <laughs>
Nauseous, losing what they taught us. Gotta tread real cautious. I go back to default. I go back to default. I go back to. It's like a glitch I can't control. Someone's fucking at my door. Kind of voodoo shit, you know, you know. But you won't find me tongue-tied. No witness on my side. On my knees when I cry. This stuff makes me nauseous. Losing what they taught us. Gotta tread real cautious.
Zeciarza przyjechałem, stary. Serio.
Siema.
Zeciarza spotkałem. Kurwa, w końcu się spotkałem, nie? Jezu, stary.
E, a,
Chodź, bo...
a, a to co wy wszyscy mnie oglądacie, ja?
Nie, ja siebie oglądam, nie?
<laughs>
Ziomeczek mandat tylko dostał za ciebie.
Siemano.
A few moments later.
Ja mam stanąć, to wy, u, ustawcie mnie. Dobra. <laughs>
Dawaj jeszcze jedno.
Dobra.
<laughs> Dobra, dzięki, ej, miło było poznać, odezwij się tam na Discordzie, nie? Na razie, hej. Cześć. Na razie. Narka. No i jaki świat jest mały, widzów spotkałem po drodze, trzeba się było karnąć, jakaś fota pamiątkowa zrobiona na garażu. E, pozdrawiam was serdecznie, ziomeczki. E, no nic, tym miłym akcentem myślę, że teraz już a, autentycznie zakończamy tego motovloga. Dzięki za obejrzenie, za dotrwanie do końca. Widzimy się na drogach. Pozdrawiam was serdecznie, na razie, hej.
Enough, baby, I don't wanna lose you after all that we've been through.